Proszę Państwa, żeby nie było, że ja tylko takie super gęste sady pokazuję. To jest sad, możemy powiedzieć, normalny, tradycyjny. Jabłka, gruszki, czereśnie, ale ten odcinek koniecznie trzeba zobaczyć do samego końca. Zapraszam. Witam Państwa serdecznie. Dzień dobry. Dzisiaj takie troszeczkę inne spotkanie. Gościmy u pana Arkadiusza Palczewskiego, niedaleko Błędowa. Żniwa prawie że dobiegają końca. To jest Ligol, drugi zbiór.
Drugi zbiór.
Liczymy, że ten drugi zbiór plus pierwszy zbiór plus przemysł to w tym roku ile wyniesie mniej więcej?
Około 60-65 ton z hektara.
Z hektara. Proszę Państwa, dlaczego tu jesteśmy? Nasza znajomość trwa, można powiedzieć, że drugi rok, to znaczy znamy się niby trzeci, ale pierwszego roku to tak naprawdę żeśmy się tylko lekko zapoznawali przy okazji truskawek.
No tak.
W zeszłym roku kolega polegał na naszej technologii w truskawkach przede wszystkim. Sprawdziło się, więc w tym roku sady wszystkie, jabłonie, grusze, czereśnie, no i truskawki.
Weszło.
Ale o truskawkach nakręcimy za chwileczkę następny materiał, a dzisiaj chcielibyśmy się skupić na sadzie. To nie jest miejsce jakieś wybitnie sprzyjające produkcji, to nie jest jakaś górka, to jest raczej niski teren.
Bardzo niski teren.
Wody nie brakuje?
Nie, wody nie, studnie mamy bardzo płytkie.
A przymrozków brakuje?
Nie. Przymrozki bardzo silne mieliśmy i mieliśmy ze 5-6 nocy z przymrozkami i to do -6.
Dobrze, ale na tych działkach, które masz już dłuższy czas w swoim posiadaniu, masz zraszacze nadkoronowe.
Tak.
Były wykorzystywane?
Były.
Dobrze. A na tej działce, którą w tym roku na wiosnę kupiłeś?
Nie były. Tam tylko szły odżywianie.
Tam tylko Algaren, Haskon, tak?
Z kaską.
Później i wszystko to, co jest w naszym programie.
Tak, wszystko co możliwe było.
Chciałem zaznaczyć, że proszę Państwa, na wiosnę myśmy się spotkali. Pierwsze co to było właśnie, siadamy do analiz glebowych, bo były zrobione analizy. Nawożenie posypowe było zrobione dokładnie według wskazań.
Tak.
Nawet kolega się tutaj pochwalił, że czasami trochę nadwyrost.
No, a nie tak czasami.
Aha. No i jeśli chodzi o nasze odżywki, to był pełny program biostymulacji.
A na tej działce, gdzie kupionej, gdzie nie było zraszaczy nadkoronowych i z przymrozkami trzeba było walczyć tylko za pomocą biostymulatorów, to dawki Algarenu ile wynosiły na raz?
Po 3 litry.
Po 3 litry. Ile razy był tam Algaren dawany?
Z 5-6 razy.
W jabłoniach. W czasie kwitnienia, przed kwitnieniem, po kwitnieniu.
W czasie kwitnienia. Po każdym przymrozku był stosowana. Było tak, że z dnia na dzień były dwa razy. Jednego dnia i na drugi dzień była powtórka po przymrozku.
I ciągle po 3 litry.
Tak.
Sam Algaren, czy jeszcze z Haskonem? Tak?
Z Haskonem był tak co drugi raz. Nie za każdy był razy Haskon, ale Haskon był około 3 razy był Haskon.
No to dobrze. Proszę Państwa, rok jest trudny, bardzo specyficzny. Ten ligol, no w tej chwili możemy powiedzieć, a może taki blady, nie? No ale to jest drugie rwanie. Więc ten ładniejszy to już został wcześniej ściągnięty, jest w chłodni. Oprócz ligola masz jeszcze Aidareta, Szampiona
Szampiona, Glostera, Alwę i Prince'a.
i Prince'a kawałeczek. Która odmiana w tym roku najplenniej się wykazała, najlepszy towar, największą ilość dała?
Chyba będzie Idared.
To będzie Idared. Bo po tym ligolu do zbioru został tylko Idared i Alwa.
I Alwa.
Alwa oblepiona?
Tak.
Oblepiona. Jona Prince oblepiony był?
Oblepiony.
Oblepiony. Szampion?
Też.
Też. No to chyba nie każdy może się w tym roku pochwalić. Myślę, że dobrze w tym roku mieć dużo towaru, bo nawet jeśli jest gorszej jakości, to jest przyzwoita cena. Natomiast co będzie za rok? Nie wiadomo.
Nie wiadomo.
Może się okaże, że ci, którzy w tym roku mieli towaru tak po uszy i w przyszłym roku będą mieli niestety przemienne owocowanie, to i tak wyjdą z tego zwycięsko, bo może się okazać, że w przyszłym roku sady zaowocują wybitnie obficie i wtedy nie będzie ceny. Proszę Państwa, nie będziemy tak stać. Idziemy się pochwalić, co się udało uzyskać na tej działce, gdzie nie było zraszaczy nadkoronowych. Tam, gdzie było tylko nawożenie i dokarmianie dolistne z biostymulatorami. Zobaczmy, jak wygląda tamten Idared. Arku, to jest ta kupiona działka.
Tak.
Idared, ile lat ma już tutaj?
24.
24 lata. Cięcie zimowe było robione jeszcze przez poprzedniego właściciela.
Tak.
Ty zrobiłeś cięcie letnie.
Tak.
I ochrona przed przymrozkami. Uwaga, widać przymrozki były, bo tutaj o, mamy takie, prawda?
Takie rzeczy, no to jest powszechne, ale większość jabłek, zdecydowana większość jest bez ordzawień. I tu robiłeś w czasie ochronę przed przymrozkami tylko tym algarenem z Haskonem.
Tak.
Haskon dał 2,5 litra, tak?
Tak.
Tylko algaren był podwyższany.
Argalen 3 litry podwyższono.
No i powiem, że pięknie. A później co jeszcze? Cały nasz schemat dokarmiania dolistnego?
Tak, po kolei wszystko szło według schematu.
Powiem tak, proszę Państwa, tu gdzie są przyrosty z mniejszą ilością jabłek, to widzę sporą ilość dobrych pąków, ale chyba w przyszłym roku ten sad tyle na pewno nie wyda, bo już widzimy, że są gałęzie, gdzie jest chyba więcej jabłek jak liści.
No na pewno.
No i w takich przypadkach tych pąków jest bardzo mało. Cięcie letnie zresztą zrobiło swoje, usunęło też sporą ilość takich gałęzi, które mogłyby owocować w przyszłym roku. No ale towaru jest zatrzęsienie. I ja zwracam uwagę, że ten towar jest od samego dołu do samej góry.
Do samej góry.
I tak samo jest piękny, gruby na górze, jak i na dole. I och jejku. No popatrzcie, to przecież można sobie robić idealne zdjęcia pamiątkowe, bo to jest jak winogrona. Zachwycające. Chodźmy jeszcze na drugą stronę sadu, zobaczmy jak tam wyżej. Na górce jest jeszcze lepiej. To teraz na górce.
Teraz na górce.
Widok jeszcze bardziej fascynujący. Ja tak patrzę na to i wydaje mi się, że to może być i 100 ton z hektara. Oby, tak?
No to oby tylko tak było.
<laughs> Oby tylko tak było. No ciekawy jestem, jak w przyszłym roku zaowocuje. To, co było, proszę Państwa, tu zmienione, tu w ogóle wyrazy szacunku dla poprzedniego właściciela, bo cięcie zimowe wcześniej było zrobione. Sad ma 24 lata, ale tu praktycznie nie ma starych gałęzi. To są wszystko praktycznie młode gałęzie, więc nie ma żadnych ogołoconych kawałków. Gdyby nie dobre, mądre cięcie poprzedniego właściciela, to takiego plonu by nie było. Tutaj tylko tyle, że wprowadziliśmy nawożenie kompleksowo, no i nawadnianie było rozłożone w czerwcu, tak?
Nawożenie. Tak, pod koniec czerwca.
Pod koniec czerwca, po truskawkach. Więc tyle się zmieniło. No i później cięcie letnie jeszcze.
Letnie.
No i jeszcze raz powtórzę, chyba po tym cięciu letnim będziemy mieli spadek plonowania w następnym roku, no bo nie wyobrażam sobie, żeby te drzewa drugi raz tak wydały. I jeszcze zwracam uwagę, proszę Państwa, przy takim plonie to są takiej wielkości jabłka. Ile to ma? Dziewiątka?
No na pewno.
Na pewno. Więc przy takim obłożeniu taka wielkość coś wspaniałego. Ja jeszcze zapytam, Expando stosowałeś w jabłkach?
Stosowane było na początku sierpnia.
Czyli bardzo późne.
Późne bardzo dawkowane.
Raz,
2 razy po 5 litrów. Plus dodatek King Life Gold. Po 3 kilo na hektar.
czyli tylko dwa spóźnione strzały, ale dwa duże, dwa konkretne, dwa razy po 5 litrów.
Tak. Tak.
No dobrze.
No i efekt mamy piękny. Kosztował to ten zabieg, ale efekt mamy.
To przejdźmy może na inne sady, proszę Państwa, bo to, co będziemy chcieli pokazywać tu pewnie w przyszłym sezonie, bo jest to takie dla nas wygodne, żeby w jednym miejscu mieć i jabłka, i gruszki, i czereśnie, no to czereśnie, czereśnie hektar, tak?
Hektar.
Wszystko na kolcie.
Na kolcie wszystko.
No to przejdźmy do czereśni i opowiesz, jakie masz odmiany, a my pokażemy, w jaki sposób są prowadzone. Arek, ile lat mają te czereśnie?
Te czereśnie mają 14 lat.
Wszystko na kolcie.
Wszystko na kolcie.
Cięcie mechaniczne, widać, że było zrobione mechanicznie. Tniesz też ręcznie, tak?
Tak.
Jaki to jest system? Kiedy mechanicznie, kiedy ręcznie?
Mechanicznie od razu po zbiorach, ręcznie później wiosną, wcześną wiosną.
Wydajność?
Około 20 ton w tym roku.
Kurczę.
No oczywiście, no Kordia może mniejszą miała wydajność, ale takie mieliśmy Sylwię, Sweetheart, Staccato, Tamarę, no około tego tak było około 20 ton.
Rozumiem, Sweetheart, Staccato na kolcie się świetnie sprawdzają, no bo większe wyrosną, tak?
Tak.
A pozostałe odmiany? Nie masz problemu z plennością?
Tak samo. No w tej Kordii może trochę. Ona taka jest różnie, a tak na przykład Sylwia czy Tamara bardzo się na tym kolcie sprawdza.
No dobrze. Jakie jeszcze masz odmiany?
To Sylwia, Bullat jest, Summit, no i ten Sweetheart.
Jeden rządek poznańskiej.
A i jeden rządek jest poznański, tak.
<laughs> Poznańska ile ma lat?
No już 20 parę lat ma.
I ciągle żywa.
I ciągle żywa.
I ciągle niezawodna.
Tak, tam jest rok rocznie oblepiona.
Proszę Państwa, będziemy ten sad pokazywać jeszcze w przyszłym roku. Myślę, że nie raz. A jeszcze zapytam, przepraszam, muszę, obowiązkowo. Jak masz Sweethearta, masz Staccato, to obowiązkowo idzie Expando.
Expando.
Powiedz mi, z Algarenem na wiosnę tutaj też
Bardzo dużo dawek Algarenu było.
i też wszystko po 3 litry.
Tak, nawet i 4 zdarzyła się dawka po przymrozku.
No dobrze. A Expando ile razy w czereśniach?
3 razy.
I ciągle wszystko po 5 litrów na raz.
Tak.
Lubisz tak?
No lubię to Expando zwiększyć, jest efekt potem.
No, o, dobrze, dobrze. A Expando w ogóle od dawna stosujesz?
Expando stosuję jakieś 4 lata.
Czyli dłużej niż trwa nasza znajomość.
Tak, ze 2 lata wcześniej zacząłem stosować w truskawkach. Wcześniej stosowałem w truskawce.
I też takie wysokie dawki dawałeś, czy wtedy?
Nie, z początku dawałem normalne, zalecane dawki 3, 4 i 2 razy po 3.
Dobrze. Czyli dopiero później, po naszych rozmowach, po tej naszej znajomości dawki się zwiększyły.
Tak.
Ale efekt też jest.
Zwiększony.
<laughs> To proszę Państwa, żeby nie przedłużać, bo i tak mamy długi materiał, tylko na chwileczkę pokażemy, bo tu po sąsiedzku jest taka mała kwatera gruszek. Te gruszki są w drugim roku po posadzeniu, pierwszy rok owocowania.
Tak.
Ile tu jest drzewek?
500.
Ile było skrzyniopalet?
10.
I to takich typowych jabłkowych skrzyniopalet.
Tak, typowo jabłkowych pełne skrzynie narywane.
Ile to wychodzi z drzewka?
Około 10 kilo.
Zobaczmy to, bo jak ja zobaczyłem te drzewka, to stwierdziłem, że nie no, zamordował, nie? Która klasa ziemi? No piąta, tu jest słabizna. Gruszka, konferencja na pigwie.
Pigwie.
No i patrzę na nią, mówię, kurczę, no stoi, nie rośnie. Ale jak usłyszałem o takiej wydajności, musicie zobaczyć te drzewka. Proszę Państwa, w zeszłym roku na wiosnę posadzone, więc w tym roku teoretycznie powinny wreszcie ruszyć i zacząć dobrze rosnąć. Wzrostu zbyt bogatego nie ma, ale jeśli na takich drzewkach było po 10 kilo gruszki, No to nie ma się co dziwić, że ona stoi. Nie wiem, jak ona w przyszłym roku zaowocuje, ale jeśli nie będzie owocu, to może nawet i dobrze, bo to wreszcie strzeli do góry.
Zacznie rosnąć.
A jaka jest ta gruszka, no to będziemy mogli zaraz pokazać, bo proszę sobie nie myśleć, że takie mizerne, słabe drzewka i przy... No bo to nie były mizerne drzewka, to były piękne drzewka posadzone.
To były piękne drzewka zasadzone.
Sprowadzone z zagranicy, na pigwie.
Tak, z zachodu, za granicą. Na pik S1.
Dobrze. Proszę sobie nie myśleć, że takie mizerne drzewka, jak to było 10 kilo gruszki, że ta gruszka była jakaś bardzo drobna. Pokażemy zdjęcia, zobaczymy tam nagranie takie jeszcze z chłodni, to co w skrzyniopaletach jest, ale tutaj jeszcze gdzieś widziałem.
Tutaj jest.
Dobrze. O proszę, taka gruszeczka. Popatrzmy, jeszcze jedna zapomniana. To są piękne gruszki. I to, co w chłodni, wcale nie jest mniejsze. Może czasami gdzieniegdzie, ale piękna grucha. Dziękuję Ci bardzo, że poświęciłeś nam czas. Są w tej chwili jeszcze żniwa, więc nie każdy sadownik ma chęć i czas, żeby jeszcze włóczyć się po sadzie i pokazywać to, co się ma. Zrobimy jeszcze nagranie w truskawkach, ale to już oddzielny materiał. Dziękujemy serdecznie, zapraszamy do następnych odcinków.